No i już chyba nam wjeżdżają dwa zera. Dwa zera, które także jutro będą na odcinkach specjalnych. Witamy serdecznie. Widzę tutaj zamaskowanie, nie chcecie się przywitać. Witamy serdecznie. Jak nastroje, jak przed jutrzejszymi zawodami?
No myślę, że bardzo dobrze. Czeka, czekaliśmy na taką pogodę, bo długo nie było na Barbórkę Cieszyńską takich warunków.
Dokładnie, drodzy Państwo, no trochę żeśmy czekali na tą Barbórkę, przerwa była, więc tym bardziej wszyscy jesteśmy spragnieni tych emocji. No a dwa zera widzę zwarte i gotowe do jutrzejszych zawodów. Widzimy się, myślę, jutro na mecie. E, oczywiście bez żadnych uszkodzeń, bo zera jadą spokojnie, czuwają.
Tak jest, ale nastrajają już do tego, że za chwilę będzie bardzo, bardzo szybko.